Kogo próbuje chronić aresztowany?
Siedziałem obok, ale to nie ja kierowałem samochodem.
Won't you come on over, baby, we can shake, shake, shake.
Najważniejszy ligowy mecz świata. El Clasico.
Messi, Messi, gol!
Odwieczni rywale znów staną twarzą w twarz.
Casemiro!
Oczy wszystkich kibiców skierowane będą na Camp Nou.
Nie do wiary! I to już jest blackout!
Hit Ligi Hiszpańskiej. FC Barcelona, Real Madryt. Już w niedzielę, 28 października. Na żywo w Eleven Sports.
Kiedyś przedmioty wieszano tak, ale lepiej zrobić to przy pomocy gwoździa samoprzylepnego Tesa z możliwością regulacji. Wybierz regulowany gwóźdź samoprzylepny Tesa.
Czerwona ulotka dla oszczędnych od poniedziałku w Kauflandzie. I tyle produktów w niskich cenach. Mleko łowickie 2%, litr złoty 79. Więcej na kaufland.pl.
Firma już działa, to teraz taka decyzja.
Otwieram e-sklep. Teraz dzięki wsparciu PKO Banku Polskiego zaprojektujesz i uruchomisz własny sklep internetowy. Załóż PKO konto firmowe i zyskaj dostęp do narzędzi, które rozwiną Twój biznes. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Dziadku, naprawisz mi konika?
Codziennie coś naprawiam, ale gdy znów dopada mnie ten ból, najpierw muszę pomóc sobie.
Traumon Żel. Z miejsca usuwa ból. Pierwszy w Polsce. 3 razy lepiej wchłania się i 10 razy lepiej koncentruje się w miejscu bólu.
Traumon szybko mi pomógł. To i ja pomagam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Traumon. Z miejsca usuwa ból.
A wczoraj Hubert zabrał mnie do tej cudnej restauracji i... Zauważyłyście?
No raczej. Nie jesteśmy ślepe. Dodałaś Maggi do łososia.
Nie da się nie zauważyć, że Maggi pięknie podkreśli smak wielu twoich potraw.
No to dzisiaj zabłysnęłaś.
Wiem, uwielbiam go.
Mówiłam o rybie. Co ty masz na palcu?
Maggi, daj się zaskoczyć.
Kupując opony, wielu kierowców sugeruje się ceną. Dla jednych liczy się duży wybór, inni decydują się na sprawdzony model. Ważny jest też czas i miejsce doręczenia. Wszystko to znajdziesz w Oponeo. Wybierasz typ opon lub markę Twojego samochodu, sortujesz według ceny lub setek opinii użytkowników, płacisz jednym kliknięciem, a następnego dnia opony już czekają pod wskazanym adresem lub w wybranym przez Ciebie warsztacie. Oponeo.pl. Zmieniamy opony na lepsze. W 24 godziny.
W Skodzie odpalamy wyprzedaż rocznika. Przyjdź na dni otwarte Skody w najbliższy weekend i odkryj komfort i bezpieczeństwo w niższej cenie. Zapraszamy do salonów Skody już w ten weekend.
Yes.
Prowadzisz firmę i potrzebujesz gotówki, by rozwinąć skrzydła? A40 Finance. Pożyczka prosto i szybko, nawet 150 tysięcy złotych. Pomagamy przedsiębiorcom. Sprawdź www.a40finance.pl.
Możesz dalej śnić o samochodzie. Albo wejść na Otomoto i znaleźć ten, o którym ciągle marzysz. Otomoto. Spełniamy motoryzacyjne marzenia.
Już od czwartku w Lidlu. Idealna na chłodne noce. Pościel z ciepłej flaneli. Wybierz pościel idealną dla siebie spośród aż 10 wzorów dostępnych w trzech rozmiarach. Pościel flanelowa już od 55 zł. Do tego dla dzieci i młodzieży miłe w dotyku piżamy z flanelowymi spodniami. Piżama dziecięca już za 19,99. A mikser z funkcją blendera i obracającą się misą. Tylko 89 zł. Lidl. Więcej na radość z życia.
Mamo, a tato używa Amol?
Tak, tata smaruje się Amolem, kiedy go bolą mięśnie i stawy.
A babcia?
Pewnie, bo Amol pomaga na niestrawność.
A ty, mamo?
Oczywiście, gdy boli mnie głowa.
To wszyscy stosują Amol?
Tak, bo to niezwykły lek na zwykłe dolegliwości.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Masz pomysł na produkt, usługę, inwestycje? Dowiedz się, jak zaistnieć na międzynarodowych rynkach. Weź udział w PAIH Expo 2018, pierwszym forum wsparcia polskiego biznesu za granicą.
Specjalnie dla Państwa zaprosiliśmy naszych ekspertów aż z 54 krajów świata. Do zobaczenia.
Porozmawiajmy o eksporcie. Warszawa, PGE Narodowy. 25 października 2018 roku. Rejestruj się na paihexpo.gov.pl. Udział bezpłatny.
Smaczne mamy na tym naszym Podhalu.
A nam